Mieszkanie trzypokojowe na niedużym metrażu, oddzielna kuchnia, pierwsze piętro. Hmm. Też tak mieliście kiedyś, że w momencie, w którym nie mieliście zamiaru kupić, tylko przeglądaliście sobie oferty, wydawało się, że jest tego dużo, dziesiątki, może nawet setki, a jak zaczęliście szukać tego jednego wymarzonego, to nagle się okazuje, że nie ma, że nieaktualne. Ja nazywam się Piotr Malinowski i jestem pośrednikiem w obrocie nieruchomościami. Zapraszam. No i właśnie jesteśmy przy jednym z takich mieszkań w Toruniu, przy ulicy Szosie Lubickiej. Tutaj zobaczcie, mamy ogólnodostępne miejsca parkingowe, można sobie swobodnie zaparkować samochód. I tutaj mamy wejście do klatki schodowej, także idziemy i zobaczymy, jak wygląda to mieszkanie na żywo. Tak jak wcześniej mówiłem, mieszkanie znajduje się na pierwszym piętrze, właśnie do niego dotarliśmy. Tak jak widzicie, klatka schodowa czysta, przestronna. Wchodzimy. No i tak jak to zwykle bywa, zaraz po przekroczeniu progu wchodzimy do przedpokoju. Przedpokoju, w którym mieści się spora szafa. Przedpokój tak naprawdę składa się z takich dwóch części. Do każdego pomieszczenia jest wejście bezpośrednio, nie ma żadnych pokoi przechodnich. W C, łazienka, zaraz sobie wejdziemy do tych poszczególnych pomieszczeń i do każdego wejdziemy bezpośrednio z przedpokoju. Pierwsze pomieszczenie zaraz po lewej stronie po wejściu do mieszkania to jest kuchnia. Za mną, jak widzicie, szafa z lustrem, o której wcześniej mówiłem. Kuchnia jest kompletnie wyposażona, można wejść, od razu gotować. Przyjrzyjcie się. Teraz wchodzimy do pierwszego z pokoi. Pokój w kwadracie, sąsiaduje z kuchnią. Popatrzcie.
I mamy drugi pokój, najmniejszy z tych trzech w mieszkaniu. Natomiast spokojnie można w tym pokoju zorganizować pokój dla dziecka, sypialnię lub gabinet. Ok, wracamy do przedpokoju. Tym razem do takiej intymnej części, którą można zamknąć. Tak jak widać za mną łazienka i W C to oddzielne pomieszczenia. Mamy tutaj jeszcze jedną szafę, w której można pochować nasze skarby. Tutaj mamy łazienkę, a tutaj mamy W C i zaraz sobie to dokładnie obejrzymy. Tak jak przed chwilą widzieliście, łazienka i W C mieszczą się obok siebie, więc można tak naprawdę połączyć to i stworzyć sobie coś w rodzaju domowego spa. Ale zostawmy to. Przeszliśmy w tej chwili do głównego pomieszczenia mieszkania, czyli salonu. Salonu, który jest naprawdę obszerny, w którym mieści się duży stół, który ma okna od strony południowej, tam nam słońce wschodzi, tam nam słońce zachodzi i możemy korzystać z tego słońca na rewelacyjnym balkonie. Obejrzyjmy sobie te szczegóły. Wyjdźmy jeszcze na chwilę na balkon. Zobaczcie, ile tu zieleni. Jesteśmy przy jednej z głównych ulic Torunia, dobrze skomunikowane miejsce, ale jednocześnie szpaler drzew, który oddziela mieszkanie od budynku i od mieszkania, które jest przedmiotem oferty. Dobra, wracamy do środka.
No i jak? Fajne mieszkanie czy nie fajne? Jeżeli dla Ciebie fajne, to możesz się ze mną skontaktować, porozmawiać. Na pewno w tej chwili oferta jest aktualna. Zapraszam do obejrzenia spaceru wirtualnego wykonanego dla mieszkania, a po szczegóły do kontaktu ze mną. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem i trzymam kciuki za to, żebyście znaleźli swoje wymarzone mieszkanie. Cześć!